Jesteśmy na mateczniku, gdzie masz różne odmiany lawendy. Z krzewów tych pobierasz sadzonki.
Przymierzam się do Abriali. Sadzonka się złamała. Nie, nie wygła się, jak to się mówi po polsku, tylko się złamała. Czyli już jest dostatecznie. O, proszę bardzo. Bardzo ładnie się łamie. To, że nie są za grube pędy, no to jest po prostu cecha odmiany. Oprócz tego dużo dobrych rzeczy można o tej odmianie powiedzieć. Na przykład taki, że ładnie dosyć przezimowała i jest jedną z bardziej aromatycznych odmian jednak w naszej kolekcji. I tak mam tych roślin nawet sześć sztuk, także wyjdzie parę skrzyneczek. Nie będę musiał brać wszystkich pędów, także będę mógł sobie brać tylko te pędy boczne, które są zawsze najlepsze, mają naj-, najmocniejszą siłę wzrostową. W odróżnieniu od tych pędów, które rosną centralnie pionowo do góry, które zwykle są słabsze i no troszkę ich wartość do rozmnażania jest mniejsza. No, na, na tym etapie to uda się zrobić takie sadzonki jednopiętrowe generalnie, to znaczy tylko wyjdzie raczej jedna sadzonka z pędu, ale to jest dobrze. O, na przykład taka trzypiętrowa, albo można jeszcze dolne liście usunąć. I to jest to. Nie musi być za wysoka. Ta jest nawet troszkę za wysoka. Nie ma takiej potrzeby. Można na, na węźle ją przyciąć, żeby łatwiej było jej pobierać i transportować wodę, bo to jest największy problem, bo ona nie ma korzeni, a musi cały czas brać wodę, żeby przeżyć. No i to jest taka sadzoneczka. I chyba się tym zajmiemy.
No to sobie natnij teraz materiał i za chwilę wrócimy, jak już będziesz gotowy.
Dobra, będę gotowy po papierosie. Trzeba przypuść-, przycisnąć i puścić.
No. No co teraz robisz?
Formuję sadzonkę. Jak jest ładny pęd, to, to wyjdą dwie, jak jest gorszy.
Obcinasz te liście na dole, tak?
No, obcinamy liście, żeby nie szły do piachu. Obcinamy te pędy przyrostowe. Ciao, ta będzie śmieszna.
To nawet z jednego pędu masz dwie sadzonki, tak?
No, może się zdarzyć, że trzy, ale no musi być pęd dostatecznie sztywny.
O, ta jest dosyć gęsta.
No, gęsta to akurat nie jest zaleta, bo muszę więcej usuwać. Bardzo mocny pęd.
To jest w samym piasku?
Tak. To jest właściwie
Masz to wyraźnie.
żwirek.
I muchomorek.
Tak. O, kwiatek mi się dostał. Kwiatek i tak zwiędnie.
Do, w czym ty ma-, maczasz to?
Korzeniaczu, ale nie wolno mówić jaki, bo będzie kryptoreklama.
No to nie mówimy jaki ukorzeniacz. W każdym razie ukorzeniacz.
No to, no to mówimy, że ukorzeniacz.
No właśnie. Pokaż jeszcze raz, jak to. Jak głęboko trzeba zamo-, zanurzyć w ukorzeniaczu.
To jest proszek, jak można zanurzyć w proszku? No można właściwie.
No zam-, poczekaj, nie tak szybko. Pokaż.
Tu nie ma tej tamtej.
Pokaż jeszcze raz. Powoli. To jest u-, dobrze, tak mniej, mniej więcej pół centymetra?
W ukorzeniacz?
Tak.
Nie, jego ma być troszeczkę na końcu, tam gdzie się, tam gdzie powstaje tkanka kalusująca, bo tam ma być ta stymulacja.
Mhm.
Czyli jego tam za dużo być nie może, ale za mało też nie.
I jak głęboko w-, wkładamy do piasku?
Tajemnica firmowa.
No dobrze.
Tu jest ustawione na dwa i pół centymetra głębokość otworu, ale, ale ponieważ muszę docisnąć trochę, żeby się związało z piaskiem, więc powiedzmy wychodzi koło dwóch centymetrów.
Mhm. Mhm.
Gdybym to robił na torfie, no to bym robił płycej, ale ponieważ piasek ma mniejszą pojemność wodną, więc wolę troszkę głębiej.
Mhm. Okej.
No i tyle.
I co teraz?
Teraz to muszę zabezpieczyć ukorzeniacz. Nie pokazuj jaki, bo będzie kryptoreklama.
No i może wyjaśnić, co tu jest.
No to jest taka konstrukcja, żeby były podwójnie okryte.
Czyli one są w szklarni, a dodatkowo jeszcze w takim...
Są pod folią, a jak trzeba, to pod cieniówką.
Aha, tam dalej jest cieniówka.
Delikatnie polewam, żeby, żeby związało z piaskiem.
Mhm.
I czekamy.